Siemane maneczko. Dzisiaj będę grał w Brawl Stars i będę wbijał trzynastą rangę na Carla. Przed chwilą wbiłem sobie piętnastą na Penny. Tak wygląda moje konto. dziewiętnasta ranga na El Primo, siedemnasta ranga na Shelly, siedemnasta ranga na Bullu, szesnasta ranga na, She- na Rosie, piętnasta ranga na Colcie, piętnasta ranga na Franku, piętnasta ranga na Penny, piętnasta ranga na Darylu, piętnasta ranga na Barleya, na Barleyu, piętnasta ranga na Nicie, piętnasta ranga na Jessie, piętnasta ranga na Bo, piętnasta ranga na, Bo, na Poco, trzynasta ranga na Piper, trzynasta ranga na Pam, trzynasta ranga na Bibi, dwunasta ranga na Tara, na Tarze, dwunasta ranga na Dynamike'u, dwunasta ranga na Carlu, dwunasta ranga na Rico, dwunasta ranga na Broku, dziesiąta ranga na Tiku. Dzisiaj wbijemy sobie trzynastą rangę na Carlu. Będziemy grali na zadymy. To jest mój drugi film, więc proszę o wyrozumiałość. A co teraz zabraliśmy głos? No, team mam taki dob dobry. Nawet spoko. Ja mam sześć tysięcy pucharów. Jestem graczem dobrym. Wbiłem tysiąc pucharów w cztery dni. W tym tygodniu miałem pięć tysięcy. I moją ulubioną postacią jest Leon, ale Leona nie mam. Postaci, której najbardziej nie lubię, jest to Daj, jest to Tick i Dynamike. A właśnie teraz zginąłem. Piszcie w komentarzach, jaką grę mógłbym też nagrywać. Na pewno nie Fortnite'a. Kiedyś grałem w Fortnite'a, ale już mi się znudził. I moim zdaniem teraz to już... Kiedyś był, kiedyś Fortnite był fajny, teraz już to popularny. Więc nie chcę grać w Fortnite. Czyli trzeba nagrywać, ja to będę nagrywał. Nagrałem w telefonie, bo komputera. Jak mam komputer, to jak to mi się nie chce na nim grać, bo po prostu nie lubię. Ale na telefonie.
No i oczywiście Darryl nie zabrał gola. Ale jest wygrana. Pierwsza wygrana, pierwszy meczyk. I może dzisiaj nie, nie uda mi się wbić siedemdziesiątego piątego levelu. Więc Darryl się zgodzi, żeby grać ze mną Tara, nie? I zapomniałem powiedzieć, jeżeli pod tym filmem będą, będą, będzie pięć łapeczek w górę, to yy, jeżeli będzie pięć łapeczek w górę, to, ma, to kupuję pakiet za pięćdziesiąt złotych. Ale pak... Nie no, pakietu jeszcze nie będę kupować. Pakiet kupię na sto lajków. Pod byle jakim filmem musi być sto lajków, żebym kupił pakiet. Za, za pięćdziesiąt złotych. Musi być sto lajków na byle jakim filmem. No. Mam jeszcze jeden film, który nagrałem rok temu. Jest on z Granny, ale już też z Granny, ale mogę nagrać jak wciąż to oglądacie. Mogę nagrać wszystko, tylko nie Fortnite'a i Minecrafta. Polecam wam jeszcze oglądać takich y, youtuberów. Nagrywają Brawl Stars, czyli na przykład Farel, Manojek, V C R, Yoshi Mayoshi, y, Sidrox i Kifi. Są youtuberzy taki, co mają dużo subskrypcji, bo jest jeszcze dużo, na przykład, nie, jest jeszcze dużo youtuberów, ale to są tacy najbardziej znani. I Panda. Jeszcze taki najlepszy. Znaczy on ma piętnaście tysięcy pucharów. Wbił dzisiaj, czy tam wczoraj, chyba dzisiaj. No i tutaj nie wiadomo, jaki będzie wynik, jest na razie jeden jeden. Team.
No. I, da, i dawajcie subskrypcję, klikajcie ten, ten czerwony przycisk na dole, na prawo, w prawym dolnym rogu. Jak go klikniecie, to powinien stać się szary, a jak stanie się szary, to obok niego jest taki dzwoneczek. Jak go klikniecie, to już będzie najlepiej jak się da. Nagrywa zielony, ale ja go nie oglądam. Tak się rozgadałem, że nie wiem, jaki był przed chwilą wynik. Czy przegraliśmy, czy nie. Aha, okej. I moje filmy będą trwały z piętnastu minut. Będą się pojawiały yy, cztery razy w tygodniu. Najprawdopodobniej. A jeżeli chodzi o jakich postaci nie mam, to nie mam Gina, Mortisa. Nie mam Gina, Mortisa, Tary. Mam Leona, Crowa i Spike'a. Z trzech megaboxów za cztery tysiące, pięć tysięcy i sześć tysięcy nic nie trafiłem. A mojego pierwszego epika trafiłem dopiero na dwa tysiące trzysta. Pierwszą moją taką dobrą kartę. No i właśnie teraz przegrywamy. Ale ja to nagrywam. Nie wiem, czy w sumie dzisiaj wbiję. Nie wiem, czy w sumie na tym odcinku wbiję tą trzynastą rangę na Carla, ale jeżeli wbiję, no to będzie fajnie. A, no i jeżeli piętnaście minut to jest dla was za krótko albo za długo, no to piszcie w komentarzach. Komentarze też będę czytać. No, a Carl to jest też. No i przegraliśmy. I to ja może zrobię cięcie, jak będę miał dwieście, dwieście dziesięć puszek, to nie będę miał dwieście dwanaście puszek, no to już będę... To już będziecie mogli widzieć, jak gram.